Witajcie na kanale LorQuest, z tej strony Ola, Alex, Alexis. No i zapraszam Was do kolejnego openingu. No skoro był już Trove, no to chyba czas teraz na całego booster boxa. Także bez zbędnego przedłużania otwórzmy sobie tego boxa. Czekałam już na niego długo, bo trochę się opóźniła wysyłka, bo taki popularny jest ten dodatek, powiem Wam szczerze, nie spodziewałam się, że będzie miał aż takie branie. I teraz pytanie, skąd to takie wzięcie na ten dodatek dziewiąty? Czy w związku z tym to jest, że są nowe rzadkości kart, czyli epiki, czyli coś lepszego niż legenda, ale gorsze niż enchant, znaczy częstsze niż enchant, czy ze względu na iconic karty, które przedstawiają właśnie myszkę Mini i myszkę Miki, które są jeszcze bardziej pożądane niż enchanty. A może to ze względu na reprinty i możliwość zdobycia kart z pierwszych dodatków i nie tylko, jeśli ktoś dopiero co zaczyna swoją przygodę z Lorcaną. No ale my tutaj zaczynamy naszą przygodę z tym boksem. Trzymamy kciuki za dobre legendy. Fajnie by było, jakby trafił nam się Dumbo, tutaj ametystowy, albo Hades, bo troszkę zastanawiam się nad rozpoczęciem budowy Blurb. A może jakiś fajny iconic wpadnie, <laughs> to pewnie nie, ale epic na pewno liczę, trzymam kciuki za to. A na razie Lost in the Woods, Dolores Madrigal, Powerline, jedna z nowszych kart właśnie, Singer 4, Enchantress, Beast Mirror, Hans, no i teraz tak, Uncommony, World's Greatest Criminal, Li Shang, Dewey i teraz zaczynamy. RK, Genie, kolejna RK, Lumio i na folii mamy Annę. Także, no i oczywiście kawałek puzli. Jak mogliście zobaczyć już w odcinku z Trovem, jak nie widzieliście, to zapraszam, może mi się uda tutaj go gdzieś podłączyć. Tam pokazywałam, jak mniej więcej powinny wyglądać właśnie wszystkie puzzle połączone prawie, no bo tam zabrakło nam jednego tylko. No a tutaj mamy Stitcha, Kuzco, Gaston, Make the Potion, Jafar. No, można pomyśleć, że jest spoko, jeśli mamy tego Dumbo. Anna i tak, Uncommon, Belle, Pirate's Life, spoko karta, RK, Pluto. Uuu, mamy już legendę w drugiej saszetce, dość szybko. Stitch, legenda Stitcha, już trafiłam go na folice, także fajnie do kolekcji dodamy. I SRK, Mulan, jak widzicie, na folii, także tutaj odkładamy. Ta Mulan na folii będzie się różniła od teraz, od tej, którą możecie dostać w starter deckach. Nie wiem, czy zauważyliście, albo czy dostaliście takie info, ale karty foliowane w starter deckach będą miały inną folię niż te właśnie do zdobycia w saszetkach luźnych, także kolejny aspekt, żeby kupować po prostu starter decki, nawet jeśli niekoniecznie potrzebujecie kart, no to wiecie, pod względem kolekcjonerskim, że tak to ujmijmy. Magic Mirror, Roxanne, też jedna z nowych kart, współgra z Singerami. The Mob Song i tak, SR-ka, nieźle zaczynamy. Shenzi, kolejna karta, też SR-ka. I co tu będzie? Pongo, bardzo spoko na sealedy, powiem wam. I kolejny RK na folii, czyli Maui. Także tutaj, oj, nie tu, tylko tutaj do drugiej kubki damy. Chyba nie wiem, czy gdzieś nie przypadkiem nie ominęłam kubki z SR-kami, a nie, tutaj mamy, także jest spoko. Be Our Guest, Casa Madrigal, Gaston, Virana, Mickey Mouse, Mufasa, Camilo Madrigal, Sign the Contract, Tuk Tuk. I tak, SR-ka, Mulan, jeśli kojarzycie ją z wcześniejszego dodatku, bodajże czwartego, no to wcześniej ona była legendą, ale została zdowngrade'owana właśnie do SR-ki i kilka kart również dostało taki treatment, chociażby legenda właśnie Mickey z szarego dodatku, który po odkręceniu i chyba zapłaceniu dwóch może wystawić charakter za free, Arielka z szarego, więc no nie jest to nowość. Kolejna legenda, <laughs> także bardzo dobry start. Maleficent Dragon, bardzo fajna karta, kiedyś grywalna. No i niedługo będzie to nagroda za udział w Set Championshipach, także zachęcam. A tutaj na folice Dewey. Także nagroda za Set Championshipy Maleficent Dragon, oczywiście troszkę z inną grafiką, także kolejny aspekt kolekcjonerski. Tutaj ciekawostka, w ogóle te, jak widzicie, karty puzli mają trzy warianty tyłu. Albo możecie dostać reklamę gierek, albo po prostu link do Lorcany, albo w takiej formie <laughs> link do aplikacji, także taka ciekawostka, tak zauważyłam. Jeśli jest jakaś czwarta wersja, no to dajcie znać w komentarzu. No i też dajcie znać, o, nowa karta, Max Goofy, nie może się ruszać do lokacji, ale jest singerem, także bardzo spoko. Także dajcie znać jeszcze w komentarzach po rotacji, bo jak dobrze wiecie, dlatego w tym dodatku jest tyle reprintów, bo mamy rotację. Jakimi kolorami gracie? Czy nadal tymi samymi co wcześniej? O, Aurora, bardzo dobra karta w aktualnej mecie.
Czy gracie tymi samymi kartami, w sensie kolorami, czy coś będziecie zmieniać? Także tutaj mamy Erkę, Simba, kolejna Erka, Alice z nowego dodatku, tak przynajmniej <laughs> pamiętam. I też bardzo dobra moim zdaniem, przynajmniej na Sildy. I tak, tu na folii chowa się Arielka szara. No nie jest to ta Arielka, którą byśmy chcieli dostać, ta duża Ariel, co jeśli zaśpiewamy piosenkę, to możemy dopłacić dodatkowo, żeby zadała damage, ale też może być. Rapunzel, Luisa, PJ Pete, też nowa karta. Właśnie bardzo dużo nowych kart nawiązuje do nowej franszyzy w świecie Lorcany, czyli do filmu, Boże, Boże, w Polsce on się nazywa Goofy na wakacjach, ale w zagranicznej wersji to jest po prostu Goofy the Movie. I tak, RK, Huey, chyba zebraliśmy tutaj przy okazji cały gang, Huey, Dewey, Louie. Tutaj Jafar będzie się ukrywał jeszcze i na kolejnej RC Arielka z Singerem 7. Akurat nie dla mnie karta, ale może ktoś będzie nią grać. Na pewno do kolekcji trzeba będzie ją dorzucić. Także tutaj lecimy dalej. Pluto, I'm Stuck, Raya, Mickey Mouse, Eeyore, Louie i teraz tak Daisy Duck, Aurora, Card Soldier i RK, Look at This Family, SRK, Stitch Rockstar, bardzo fajnie. I ostatni Uncommon Daisy. Także ja powiem Wam szczerze, zastanawiam się w tej aktualnej mecie, czy nie przenieść się na kolor czerwono-szary z singerami. Tak tutaj kminie, zobaczymy, czy uda się podrobić jakieś karty pod to. Czy może nie zostać w szaro-fioletowym, ale troszkę inny build, może bardziej na zasadzie z iluzjami. Także zobaczymy. No, wszystko zależy od tego, czy uda się wydropić tego Dumbo legendę, bo bardzo fajnie by było, a trochę szkoda mi płacić, chyba teraz aktualnie po stówce stoi za jedną kartę. Family Fishing Pool z nowych kart właśnie. Jasmine, o, bardzo fajna princeska. Jak odrzucicie kartę, ona dostaje plus 3 Challengera, no i w naszej turze ma Evase'a, także bardzo fajna karta do kontrowania chociażby Maui Half Sharka, który jeszcze może pograć, chociaż zakładam, że wraz z przyszłym rokiem, kolejnym dodatkiem, nie wiem, czy to już będzie 12 czy 13, chyba 13, nie zdziwiłabym się, jakby wyrotował i by nie zrobili przedruku, no bo aktualnie jak ktoś gra czerwonym kolorem, no to w większości przypadków ma tam wrzuconego tego Half Sharka, a tam podczas jednego live'a z tam z Lorcany. Tam wypowiadali się, że wybierając karty do przedruku chcieli takie, które... O, legenda kolejna. Ale dokończę myśl. Chcieli wybrać takie, które nie były często grane w mecie, dlatego na przykład nie ma Bounce'a z powrotem, nie ma Be Prepa i tak dalej. I Along Came Zeus bardzo rozpaczam nad tym. Ale legenda tutaj 43, co to będzie? Elsa, bardzo fajnie, to będzie trzecia w mojej kolekcji, nie będę narzekać. A tutaj na folijce Be Our Guest. Ogólnie, jak na legendy, powiem wam, nie liczę saszetek, ale no może jesteśmy w połowie i trzy legendy dropnęły. Czyżby to miał być jakiś dobry boksik? Czy po prostu to takie tylko na początek, żebyśmy później mieli sam krab? Zobaczymy. Mam nadzieję, że raczej ten pierwszy przypadek to będzie. Tak, Cruella de Vil i tak, Cinderella. Mama Odie, Lawrence, on został przedrukowany. I tak, Erka. Cursed Merfolk. Tą kartę możecie dostać jako promo na lidze, więc bierzcie udział śmiało, jak potrzebujecie tej karty, bo bardzo fajna. Robin Hood z Evase'em w naszej turze i RK Captain Hook. To jest spoko karta, jak ktoś chce grać Fire the Cannon w swojej talii, no bo jak go zagrywamy, to możemy cofnąć właśnie Fire the Cannon z discardu do ręki. Także na Fire the Cannon, powiem wam szczerze, na kartę iluzji bardzo fajne, no bo wiecie, zadaje niby tylko 2 damage'a, ale pamiętajcie, iluzje spadają nieważne jakiej akcji użyjecie, także jak dla mnie spoko. Aurora, już druga sztuka, bardzo fajnie. Zobaczymy, może tam się kogoś wesprze. Kiedyś zrobi się deck księżniczkowy, zobaczymy, by się bestia przydała do tego. A na razie mamy White Rabbit's Pocket Watch, Dinner Bell i Hercules. No nie będzie to ten Hercules, ale też z bodyguardem, tylko troszkę słabszy. Także no jeśli byśmy chcieli na księżniczkach robić, to by się Tiana przydała. Tianę akurat mam 3 sztuki tej legendy, wiecie co, jak jest egzertowana i ktoś atakuje, no to jeśli nie zapłaci 3, to ma minus 3 do ataku. Więc to się akurat nie martwię. Ale fajnie by było dostać tego Beasta, nie Beast Tragic Hero, tylko tego nowego, co tam daje księżniczkom plus 1 do wszystkich statystyk chyba. O. Minnie Mouse, Sweetheart Princess, SRK. Fajnie, bo właśnie na tej podstawie, na podstawie tej karty jest właśnie nasza ikonik, nie ikoń, tak, ikonik Minnie Mouse, także fajnie mieć tą. I teraz tak, skoro tu mamy serkę, to tu będzie legenda kolejna.
Scar! Bardzo fajna karta, powiem wam szczerze. Wszyscy Ali dostają +1 i na koniec tury, jeśli on jest egzaltowany, mogę wybrać charaktera Aliego, właśnie Ali charakter, dobrać tyle kart, co on ma ataku i odrzucić wtedy dwie karty. Także na dobieranie kart bardzo fajne. Chciałabym wam, powiem szczerze, o Power Line SRK, też super. Będzie drugi na folice, także mam nadzieję, że trafi do talii, ale wracając co do skazy, bardzo bym chciała otrzymać skazę w wersji nie Iconic, ale Enchanted. Bardzo ładny jest, może tutaj mi się uda wrzucić fotkę jego. No przepiękny. Ogólnie enchanty w tym dodatku są świetne. No wiadomo, jedno gorsze, drugie lepsze, ale ja na pewno bym chciała skazę Enchanta, ogólnie te z Króla Lwa, Circle of Life, też byłoby fajnie dropnąć. No ale nie ma co narzekać. RK, Goofy na wakacje się wybiera, SRK. <laughs> To jest bardzo fajna karta. We Don't Talk About Bruno. Ekipa Lorcany wzięła sobie dosłownie to, bo podczas reveal kart nie było nic o nim wspomniane. I jak widzicie tutaj, mam nadzieję, że zaraz złapię fokus, numer karty to jest 0 na 204, także dosłownie zespół nie chce mówić o Brunie. No i Nani tutaj na folice. Także <laughs> wzięto to sobie dosłownie i oczywiście na samym początku niczym z Hughiem, z Hyziem, Dyziem i Zyziem na folikach, którzy nie mieli, wiecie, tam części ramki, to tak samo na grupach tych niektórych zagranicznych pojawiało się: ej, czy to jest misprint, czy to jest jakaś mega rzadka karta. Nie, no to jest po prostu Bruno, o którym nikt nie chce mówić, co nie? Bobby Zimurski, też jako jedna z nowych kart. Nani, Four Dozen Eggs i tak, RK, Rafiki, bardzo spoko, Challenger plus 3 i od hien nie dostaje ataku. Shere Khan, tutaj tak on wygląda i mamy ikonika, nie ikonika, <laughs> tylko epika. Co to będzie? Stitch na epiku, bardzo ładnie się on prezentuje i jak widzicie, on jest potraktowany tą samą folią, co legendy. Jak widzicie, taka wystająca. O, tutaj możecie zobaczyć i tutaj. Także bardzo fajnie tutaj go położę. Także jak na razie możemy uznać box za udany, bo się trafił jeden epic przynajmniej. Także dla mnie plus. No i dość sporo legend jak na razie, a jeszcze kilka saszetek przed nami. A tutaj na razie Urszula, Winnie the Pooh, You Can Fly, Hidden Cove, Arielka, Jasmine i tak, Jafar, Medallion Waits, spoko na Sildy, Maui Place of Exile i tak, RK, Piloktetes, <laughs> jakoś takoś, SRK, Alice, która też została zdowngrade'owana, była kiedyś legendą, teraz właśnie zobaczcie, jest SR-ką i tutaj na folice legenda 45. Boże, którą chyba ją już dzisiaj mieliśmy. Czy to będzie Stitch? Nie dam! Wow! No, proszę Państwa, <laughs> myślę, że jakbym chciała selnąć tą kartę, to by się teraz przynajmniej połowa boksa zwróciła. Dumbo na folii, także wow, bardzo fajnie. Nie wiem, czy nie będę chciała aż zaraz po odcinku wrzucić go sobie o, tu go położę, żeby był lepiej widoczny. Nie wiem, czy nie będę chciała go sobie wrzucić od razu do talii, bo akurat po nagrywaniu odcinka jadę sobie nagranie, także przyjemne z pożytecznym. Ja tutaj spróbuję to tak bardziej ustawić, żeby ładnie było to w kadrze wszystko widoczne. Także no, <laughs> powiem Wam, mówiłam, że chcę Dumbo, ale nie sądziłam, że wleci na folicę. Także chyba lepiej by było tylko jakby enchant był, no ale o tym to powiem Wam szczerze, nawet nie marzę. Znaczy fajnie by było, nie narzekam, ale to by dopiero było. I'm Stuck, Sergeant Tibis, Improvise, Twin, Tinkerbell, Maid Marine, Nani i tak, Smash, The Queen, RK, Captain Hook, już go skądś znamy, SRK, Powerline, chyba wystawię na sell, bo tu już mam dwa nadprogramowe Powerliny i Develop Your Brain na folii. Z tego co widzę, zostały nam 3, 4, 5 saszetek do końca, także trzymamy kciuki. Zobaczymy, czy zasada, że enchant zazwyczaj jest w trzech ostatnich saszetkach na dnie boksa się sprawdzi. Oczywiście, no wiadomo, to nie jest koniecznie, że to musi być u mnie enchant, ale fajnie by było. I tak moim zdaniem już wygraliśmy tego boksa po prostu. Camilo Madrigal, Medalion, Maui Place, już chyba to mieliśmy, nie licząc Camilo. RK, Arielka, SRK, Mulan i drugi Iconic, nie Iconic, tylko Epic. Pegasus! Jaki uroczy, jaki ładny. <laughs> Bardzo fajne są. Powiem Wam, ja... Ups, wracaj kamero. Ja się bardzo cieszę na tą decyzję, że Ravensburger podjął o dodaniu dwóch nowych rzadkości. No wiadomo, nie śnie tam, żeby dostać Miki lub Mini, ale fajnie mi jest mieć coś w końcu pomiędzy tymi właśnie legendami a enchantami. Nie? Coś, co ładnie wygląda Wam, co możecie pograć ewentualnie, jak ktoś jest odważny. Więc to akurat bardzo fajnie. No i przede wszystkim duża część grywalnych kart tutaj jest, no bo Pegas, myślę, że pomimo, że 1-1 z Evasem, no to też może pograć. Oj, tutaj wracaj. World Greatest, Aurora i tak, RK, Maui, już go dzisiaj widzieliśmy, ale na folii. Legenda, 111. Co to będzie, co to będzie? Nie mam pojęcia.
Mickey Mouse, <laughs> to duet. Mieliśmy Mini, która jest z ikonikiem. Tak, ikonikiem. No i teraz mamy Mickey, który jest również ikonikiem. Go możecie kojarzyć. On ma bardzo podobne statystyki co myszka Miki z pierwszego chapteru, tylko że troszkę inaczej. On ma Shift 5. Dziwne, co nie? Ma Evase'a, ale jeśli ma kartę pod sobą, czyli jakbyście go shiftowali na coś, no to dostaje statystyki z 2 na 2, zmienia się na 5, 5 i za 4 questuje. Ciekawe jest określenie, że jak ma kartę pod sobą, bo jak wiecie, w kolejnym dodatku Whispers of the Well mają powstać takie karty boosty, gdzie można wkładać karty pod właśnie daną kartę, ale jak to będzie wyglądało w praktyce, no to zobaczymy, jak już będziemy mieli troszkę lepsze zdjęcia. Oj, okłamałam was. <laughs> Tak coś myślałam. Jednak nie ma 5 saszetek, jest jeszcze troszkę więcej, jeden rząd jeszcze tam się zrobił, także no, mamy jeszcze szansę na dobre dropy. Be Our Guest, TikTok, Vaiana, Sudden Chill, Fire the Cannons, idealnie dla kapitana Haka, Sven, Daisy Duck, Be King Undisputed, Respected, Saluted. Także to jest taki B-prep, ale trochę wiecie, zanim jeszcze rozgrzewka B-prepa. O, tak to powiedzmy dosłownie, bo to jest z tej samej piosenki, także fajnie, na pewno rzucę do talii. Mamo Odi, The Beast. Właśnie o tym Beastie mówiłam wcześniej, że princesy dostają +1 do ataku i +1 do życia. No najważniejsze jest to chyba +1 do życia, bo wiadomo, fajnie jak przetrwają troszkę więcej niż jedną rundę na waszym polu bitwy, także czyżby to była wskazówka, że może trzeba zrobić deck na księżniczki? Kto wie, kto wie. Zobaczymy, co tu jeszcze dropnie. Akurat księżniczka, także <laughs> może tu jakieś góra daje nam znaki po prostu. Develop Your Brain i tak. Bruno, Jafar, Little John, Robin Hood, RK, RK, Nala, też bardzo fajna. Jak nie ma damage'a, dostaje resista i +1 do questowania, także wiecie, w drugiej turze praktycznie, w trzeciej turze możecie zaquestować za 3, no chyba że ktoś użyje karty Smash na tym, co nie? No i Li Shang. I teraz sprawdźmy, 4 ostatnie saszetki zostały. Dopiero teraz, także zobaczymy, jak to tutaj będzie się prezentować. Także Mulan na sam początek, Bella, Mulan. Fajnie by było dostać tą Bellę, co przenosi damage'a. Nie wiem, czy kojarzycie z czwartego dodatku, Mystic chyba Accomplish? Jakoś tak to było. Ta, co jak wchodzi do gry, to może przenieść damage aż do 3 na inną postać, więc można ze swoich przenieść, można z przeciwnika na przeciwnika, także tak to wygląda. Ona jest bardzo fajna. Ja mam niestety tylko jedną taką, ale by się przydało, wiadomo, zawsze więcej. 3 ostatnie saszetki, także lecimy bez owijania w Bawełnę, dwie erki tu będą. Johnny Silver, Magic Feather, też spoko z Monstro, ale o tym już rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, także jak chcecie sobie posłuchać, to zapraszam do otwierania Trove'a. No i tak, dwie saszetki. Czy tu będzie ten, jak to się mówi, enchant? Zobaczymy. Pluto, Timothy, też nowa karta, Agrabah, Enchantress, Jafar, Cruella de Vil i tak, Stand Out. Ta karta również jest w wersji Epic. Giulietta, Judy Hopps i tak, RK, Under the Sea, druga RK, Arielka, właśnie o niej mówiłam. Bardzo fajna, ona kiedyś była SR-ką, także łatwiej ją teraz dropnąć. I tutaj Komonik. Wydaje mi się, że jedynie co mogę się rozczarować, no nie licząc tego Dumbo, to to, że tutaj w tych foliowanych kartach, no to nie mieliśmy jakichś mega dropów, mi się wydaje. Tam właśnie no ten Dumbo, to wiadomo, Powerline może, a tak to nie było jakiś chyba wow. Przynajmniej nie pamiętam. Jeśli uważacie, że tam była jakaś jednak fajna karta, to dajcie znać w komentarzu, która to była waszym zdaniem. No i oczywiście możecie już też dać znać, która karta najbardziej wam się podobała z tych dropniętych. RK One Last Hope, SRK na koniec, Prince Philip i Agrabah na folii. Także bardzo fajne. No i oczywiście karta puzli. Także podsumowując, mamy dwa epiki. Mam nadzieję, że w trakcie filmu nie myliłam epic z ikonikiem, także dwa epiki, jedna legenda na folii, no i to jeszcze tutaj Dumbo. No a poza tym mamy Mikiego, Scara, Elzę, Maleficent Drago i Stitcha, czyli łącznie 6 legend na boksa. No i co do SR-ek, no to tak się prezentują nasze pule. Fajnie dostać było nowe karty, właśnie to mini, tego Mikiego. No a co wy sądzicie o tym dropie? Piszcie w komentarzach. Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się. No i bajo. Cześć!